Siemanko ludziska, z tej strony Kapi. Witajcie na Robloxie, to jest chyba następna seria, którą rozpocznę. Wiem, dużo zacząłem serię. Witajcie, to jest gra RPG. Będziemy grać w The Locks of the Destinies RPG Sam Braven. Kiedyś to grałem, a się nie grałem w to nigdy. Nigdy tej gry nie widziałem. Mam nadzieję, że ta gra będzie fajna. Dostałem ją na się. Wow. Fajne. No, nie wiem nawet, o co w tej chodzi, więc zaczniemy ogólnie, no, zabijać villagersów. Ała. Ojej, piernicze. Trochę silniej. Piszcie, czy chcecie. Ogólnie przed tym odcinkiem zdążę, wejdę jeszcze na kanał dzisiaj i napiszę, czy chcecie jakiś RPG i piszcie tak, czy nie. I wtedy zobaczymy, co się stanie. Jeśli tak, to zostawcie, napiszcie do mnie tak, że chcecie pod... Aha, czyli nie ma tutaj healing pond. Ogólnie w różnych RPG jest takie coś, gdzie wchodzi do takiej wody i ona cię leczy i w tej grze nie ma. Spoko. I piszcie, czy chcecie takie RPG, czy takie jakieś, nie wiem, levelowanie, zbieranie questów. Piszcie ogólnie pod Dungeon Delivers, zajrzę tam jeszcze dzisiaj. Nie, jutro tam zajrzę i jeśli tak, wstawię ten odcinek, jeśli nie, po darmo nagrywam. <laughs> Ale nie, ogólnie też dużo próbuję nagrać, tylko często coś mi się psuje i takie coś, no coś XP, 2 XP, what? Okej. 250. Okej. Też piszcie, na co będziemy szli. Na różdżki, crossbow czy miecze. Miecze, różdżki czy kusze, no, kusze chciałem powiedzieć. Sorry. I ja bardziej bym chciał iść na różdżki. Tak, dla mnie różdżki były lepsze, bo możemy rozwalać ten z range'a, ale z miecza też by były dobre, bo miecze zadają chyba więcej damage'a, jeśli się nie mylę. Więc w tym odcinku po prostu dobijemy pieniądze. Dobijemy tak. Zobaczymy, działa. 5000. 5000. Też 5000. Okej, 5000 uzbieramy pieniążków golda i zakończymy ten odcinek. I widzimy się, jeśli... A nie, nie wstawię nic na... Ło. To było git.
Przestań! I, no, wreszcie. Piszcie, czy chcecie też takie typu gry. Chętnie dla was je zrobię. Jeśli nie, to spokojnie, nie musicie. Wstawię tylko ten odcinek i piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie, tak, czy nie. A jeśli nie, zostawcie łapkę w górę, jeśli tak, jeśli nie, napiszcie w komentarzu łapki w górę, napiszcie komentarz i łapkę w górę, jeśli chcecie, a jeśli nie chcecie, to i tak zostawcie łapkę w górę i napiszcie, że nie chcecie. Przeczytam te komentarze i jeśli coś, to we wtorek zaczniemy, znaczy przynajmniej we wtorek wpiszę, zacznę, nagram drugi odcinek. Drugi odcinek, a jeśli coś, to w poniedziałek, a jest niedziela. No, jutro albo pojutrze wgram kolejny odcinek. O, dostaliśmy miecz. O, spoko, jest git. Czasami właśnie też to jest fajne, że dostajesz dropy, więc często znajdziemy takie dropy jak to. Spróbujemy nawet 15 level zabić. Łapka w górę, jeśli myślicie, że nam się uda. Łapkę w górę też. Czy to był mój damage? Aha, nie. Okej, łapki w górę wszędzie i dedłam. Nie, nie uda się. No to jeśli nam... Dobra, teraz nam się powinno udać. Jeśli teraz nam się nie uda zabić, to będę zły. Będziemy próbować. Jeśli teraz nam się nie uda, i tak zostawcie łapkę w górę. Powinno nam się udać. I jeśli nie, będę trochę zły. Ale 15 level, więc się trochę nie dziwię. Ale musi nam się udać. Na YouTube. O Boże, ale mnie ściął. Szybko. O kurde. Więc na pewno nie będziemy atakować guardów, bo jeszcze nie mamy co. Ogólnie w takich częściach będzie słabo na początku, bo będziemy tylko robić boss fight, będziemy tylko levelować się na boss fighty. Wiem, że już chcecie, żebyśmy na przykład dobili tam już 80 level i tam zabili wszystkich Krakena na przykład. Nie wiem, czemu powiedziałem Kraken. Na przykład wszystkie bossy. Tam jest 5 bossów, które otwierają portal do głównego bossa gry. Ja pierniczę, patrzcie, ile mu HP ma. Tak, ti, ti, ti. No, więc pamiętajcie, musimy kontynuować tą serię. Znaczy, oczywiście, jeśli nie chcecie tej serii, To oczywiście, że przestanę ogólnie nagrywać tej serii. Powiem i tak dzięki tem. Zobaczymy, kto wygra. Tak czy nie. Jeśli będzie więcej na tak, to zaczniemy. A jeśli nie, Tuna. Co robi Tuna? Aha. Czy mi uleczyło, czy mi się zdaje? Zdaje. I go pokonaliśmy. Jej, łapki w górę wszyscy. Łapki w górę, tak, łapki w górę. Lubię łapki w górę. Znaczy, łapki w górę robią tak, że czym więcej łapek w górę mam, tak, czym więcej chce mi się nagrywać, bo po prostu ta ilość ludzi, którzy klikają, poświęcają dla mnie tą jedną sekundę. I tak to jest dla mnie bardzo dużo, bo bardzo dużo to znaczy dla każdego oczywiście. Jakby dawali to by na przykład łapkę w górę, ale mi bardzo, bardzo zależy na tym, żebyście wydawali łapki w górę też mi, bo ludzie tam mówią, że niby za to się zarabia, ale że ja nie mam tyle lat, żeby na przykład zarabiać na tym i po prostu to mnie tylko motywuje i chcę, żebym po prostu robię tak, że jedna łapka w górę, na przykład 0 łapek w górę by było, że nagrać czy nie, zbytnio mi się nie chce, ale na przykład kiedy byś, na przykład teraz jak mamy łapki w górę, na przykład tam tyle ile łapek na razie pod każdym prawie odcinków mamy, to no może mi się nawet bardzo chce nagrać, tylko po prostu nie mogę przesadzić, bo będziecie mieć za dużo do oglądania i nigdy nie obejrzycie tego wszystko w jednym, a wiecie, ludzie, którzy teraz dołączają tak czy siak na mój kanał i tak ogarniają właśnie te rzeczy, które pozwalają nam, na przykład dobijasz na mój kanał i o, ale fajny kanał, oglądam pierwszy odcinek, sprawdzić jak to robi i tu na przykład fajny, subskrybujemy, łapkę w górę pod tym odcinkiem i oglądam resztę, a jakbym na przykład nagrywał co 5, na przykład przestanę nagrywać, znowu nagrywam, przestanę i tak cały czas te odcinki po na przykład godzinę, to by po prostu wam się znudziło, bo nie daję na przykład wam odstępu tego czasu, żeby obejrzeć ten nowy odcinek, bo tylko będziecie oglądać te stare, dlatego czasami tak rzadko, czasami robię, że bardzo szybko. Ogólnie teraz będzie coraz częściej tych odcinków, bo już są wakacje, więc życzę wam ogólnie wszystkim wesołych wakacji. Mam nadzieję, że dopóki wasze wakacje, te wakacje, które na razie spędziliście, fajne były i piszcie w komentarzach tak czy nie. Jak nie, to szkoda, ale na pewno będzie lepiej. A jeśli tak, to fantastycznie, bardzo się cieszę. I teraz wracamy do tematu o grze, bo się rozgadałem o innym temacie. Widzicie, że to jeden klucz, drugi klucz, trzeci klucz, czwarty klucz, piąty klucz. I tu, żeby odblokować, musimy mieć level 1500.
A, albo to wszystkie 5 kluczy, albo 1500 leveli. Mam nadzieję. No. Ogólnie grałem kiedyś w tą grę, chyba. Mam nadzieję, że mówiłem o tym. No, mówiłem. Nie, nie grałem w tą grę. Albo ja wiem, już nie pamiętam. Osoby... Ja muszę się zapytać Przemka. Pamiętam, że coś podobnego takiego grałem z innymi ludźmi, tylko nie pamiętam, czy to była inna gra. Piszcie, czy chcecie takie różne gry, czy chcecie RPGs, czy wolicie na przykład, nie wiem, czy wolicie gry normalnie, jakie są, że na przykład wojenne, gdzie trzeba strzelać, strzelaninki, czy takie gry akcji, symulatory, że na przykład, nie wiem, SimCity, czy takie gry chcecie zobaczyć na moim kanale, chociaż że SimCity ogólnie laguje. To jest ogólnie taka propozycja, bo jak coś, to spróbuję ogarnąć jak najmniejszy lag, żeby dla was to nagrać. Piszcie, jakie gry chcecie jeszcze zobaczyć. Oczywiście napiszecie Minecraft, to jeśli napiszecie Minecrafta, to na przykład podajcie mi modyfikacje, które chcecie, żebym nagrał tam odcinek albo zaczął serię. I jeśli ktoś napisze nową serię z Minecrafta i na przykład tam dajcie odpowiedź, czy coś takiego tam jest, albo dodaj komentarz do tego, do tej odpowiedzi i tam piszcie listę modyfikacji, które chcecie, a ja spróbuję to ogarnąć. Ogólnie lista modyfikacji maksimum to jest 50 modyfikacji, które spróbuję ogarnąć, bo jeśli ogarniemy na przykład 250 modyfikacji, to będzie całkiem słabo, bo oczywiście musicie mieć bardzo dobry komputer na takie coś. A ja chcę zrobić taką modyfikację, że jeśli macie bardzo słaby komputer, a zwykły wam Minecraft nie laguje, a laguje wam na przykład modyfikacje, które mają, znaczy Minecraft z modyfikacjami, które na przykład mają 100 modyfikacji, to oczywiście piszcie w komentarzach, ile potrzebujecie modyfikacji, żeby wam nie lagowało. O, mam pomysł. Rozpoczniemy własną paczkę. Wy piszcie, jakie mody chcecie i zrobimy paczkę i z tej paczki oczywiście nagram serię. Ale jeśli chcecie, żebym na przykład zrobił odcinek z tej albo tej gry, to oczywiście, żeby nie była jakaś trudna, że na przykład Payday czy coś takiego, bo znaczy z Paydaya mogę, tylko bym musiał kupić grę, bo nie mam, a już zastanawiałem się wcześniej o tym, tylko na razie nie mam pieniędzy na tą grę, bo ona jest trochę chyba droga, nie wiem. Muszę potem sprawdzić na... Oczywiście, jeśli chcecie zobaczyć gry, to gry na Origin, bo mam Origin, a na Steamie nie mam, bo ogólnie na Steamie by było, że wy byście dodawali mnie do przyjaciół, ja was też, i nagle by pisał, że wy mnie dodajecie do partii i takie. Oczywiście będę też z wami często grał, ale na przykład jakbym był na Origin niedostępny, albo nie, no, jeśli jestem niedostępny, albo nagrywam, albo mnie na serio nie ma, albo jeśli jestem, to oczywiście będę zalogowany na dostępny i wtedy będziecie mogli mnie dodawać. Piszcie, czy chcecie moją nazwę, oczywiście wam podam.
I tak się rozgadałem, że mamy 2500, 2600 pieniędzy i mamy ósmy level. Jest git. Tak się rozgadałem. No. Oczywiście będziemy też organizować różne rzeczy dla was. Specjalnie będę już organizować z Marcinem. Nie, z Marcinem już nie mam trochę kontaktu. Dawno nie rozmawialiśmy, muszę się z nim skontaktować. Ogólnie wiem, że coś mi źle poszło na początku. Nie, nie, nie w tej grze. Ogólnie chyba z kanałem coś źle zrobiłem na początku, bo na początku jak go zakładałem, to włączyłem odcinek i jak tylko zacząłem odcinek, to od razu zacząłem tam nagrywać serię z chyba. Tak, serię zacząłem nową. A nie wiem, o co mi chodziło, z nowy start i nowa seria. Nowa seria, że nowa seria będziecie, żeby było coś oglądać, bo po co macie oglądać jeden odcinek, który trwa pół minuty. Ogólnie to jest ten sam program, którym teraz tym używam. Ten sam program to jest, co na początku nagrałem na tym moim pierwszym filmiku na tym kanale, czyli na tego nowy start i nowa seria. To jest ten sam program, tylko on był bardziej zepsuty i miałem tylko 4-5 minut maksimum, bo potem by się włączało i tworzyło drugi odcinek. I 5 razy musiałem zacząć na Xboxie i potem się okazało, że jak wszystko już ładnie działało, to akurat tej książki nie było i dlatego jest nowa seria, znaczy sezon drugi. I teraz już nie mam pojęcia, co się z nim <laughs> dzieje, bo tak raz nagrywam, znaczy raz nagrałem już tam, że ogólnie już jestem żelazny, tylko nie pamiętam, który odcinek, bo chciałem wgrać, o mało co nie wgrałem tego odcinka, który właśnie nagrałem, a zapomniałem o trójce i czwórce chyba, albo nawet o dwójce. Nie wiem, mam dużo odcinków, które muszę jeszcze wgrawać. Ogólnie teraz jest formuła i ogólnie jest formuła, jest 59, 52 okrążenie i jest 15:29 i jestem w Anglii, jakby co. To jest polski czas, o którym wam powiem. Więc mam nadzieję, że dobijemy. Mam nadzieję, że tego nie nagrywam. Zbytnie nie chcę. 52 kile to jest dużo. Nie, to dużo. Kurde, bo zawsze ogólnie sobie włączam timer i mi pokazuje, ile nagrywam, i właśnie go zapomniałem włączyć. I nie wiem, ile nagrywamy. Ogólnie w poprzednim odcinku, znaczy w poprzednim programie używałem Bandicam i na Bandicamie właśnie było takie fajne, że pokazywało, ile już nagrałem, a maksimum był 10 minut. Znaczy, jakbym się zarejestrował i kupił oryginalny, to bym ogólnie był jak normalny program, który na serio to nie jest demo, bo to była demówka, dlatego tylko 10 minut. Ogólnie Mój kolega zaczął swój własny kanał na YouTubie i on ma 0 subskrypcji, a już ma 28 tym. No bo on cały czas nagrywa bardzo szybko i dlatego nikt go nie ogląda, jeszcze nie odkryje o kanale, bo to ma być, o, coś nowe. Ty, patrzcie, nowy kanał. No, zobaczymy go. A jest słaby. I właśnie on nagrał, zawsze nagrywa. Raz nagrałem, pamiętam, nagrałem 7 odcinków dla was. Pamiętam. 7 odcinków w ten sam dzień wgrałem. Już nie pamiętam, tam było Stupid Slender. Stupid Slender, może wrócę. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy Slendera. Ogarniemy tam parę odcinków. Nie wiem, piszcie, jakie chcecie serie, które były kontynuowane, a które nie. No, chyba dobijemy ten 5000 golda i skończymy na serio <laughs> nagrywać, bo już trochę długo nawijam i może nie chcę się tego słuchać. Ogólnie teraz poczekajcie. 11 level, ja pierniczę. Razy 2 XP earn. What? 3 XP za takie coś, ja muszę mieć, ja pierniczę. Jakbym teraz poszedł na przykład na 50 level, na przykład jakbym mógł, ja bym miał, ktoś by mi otworzył, i jakbym zabił ten 50, ja bym miał już 4 levele z góry. Może, chyba, nie wiem. Nie obchodzi mnie zbytnio level. Przydatny jest, ale nie obchodzi mnie, bo na 50, na 66 kile dostajesz 11 level. Albo to po prostu ja zabiję bardzo dobre moby. <laughs> Level 1, a mam 11. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Armory. To jest 20. A, to mamy, że na przykład mage, czyli mage level, który mamy i dodaje nam 27, możemy już dostać, bo zlevelowaliśmy sobie, levelujemy na mieczu. Chcę tylko to damage. Co? A damage multiplayer. Player. A multiplayer. Open PvP.
Clans, clans. Nie chcę klanu. A, bo kiedyś było takie coś, że możesz sobie dodawać na przykład mage damage i takie. Okej, chyba już tutaj możemy nawet zakończyć, bo się trochę rozgadałem na serio. Jak zacząłem nagrywać, była chyba 33 minuty 15 chyba zacząłem nagrywać. Bo dłużej. Dobra, zrobimy tak. Jeśli zrobimy tak. Widzimy się po cięciu, bo muszę na chwilę coś załatwić ze złu. Znaczy, okej, jestem już po cięciu, dobijemy 5000 golda i piszcie w komentarzach, co chcecie, ale jeśli na przykład będzie, jeśli coś pójdziemy na magię, jeśli na przykład do poniedziałku, na przykład, nie, we wtorek, obiecuję, że we wtorek spróbujesz nagrać i wy błagam, napiszcie w komentarzu, bo ogólnie, znaczy, jak nie proszę, żebyście pisali <laughs> komentarze, to na serio nie piszecie, a jak mówię, żebyście na przykład napisali, to na przykład tam, nie, nie piszecie.
Widzimy się po cięciu.
Nie, raz poprosiłem kolegę, znaczy nie, nie poprosiłem, raz mówiłem, żebyście napisali komentarz i tam, no, napisał w komentarzu, napisaliście, napisał w komentarzu, więc na serio nie wstydźcie się, nie wstydźcie, że ten, że to i to i to, po prostu wy się bądźcie dam radę i piszcie, co chcecie, żebym jaką klasę wybrał, bo ta klasa mi się przyda, jeśli do wtorku na przykład będzie, że dwie osoby chcą magię, cztery osoby chcą miecze i dwie osoby, znaczy cztery osoby magię, cztery osoby miecze i cztery osoby kusze, to oczywiście jeden głos jest ode mnie na magię, czyli magia wygrała, ale jeśli będzie 3 na magię, to będzie 4, to zrobimy jeszcze jedno głosowanie łapek, że 10 łapek, 5 łapek znaczy magia, 10 łapek znaczy 10 łapek znaczy no, 5 łapek znaczy magia, 10 łapek znaczy ten, znaczy wiecie, miecze, 15 łapek znaczy kusza. To będzie chyba fair, moim zdaniem. Więc pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się. Czy ja mam tego na go 4000? Na serio? Okej. Jak go zabiję, macie dawać. Mamy dobić 5, 10 albo 15. 5 łapek magia, 10 miecze.
Ale jeśli... Nie, to nie będzie fair, bo na przykład pięć osób da łapkę w górę i potem, że inni ludzie na przykład będą chcieli kuszę. O, to ja napiszę pod odcinkiem magia. O, pod tym odcinkiem napiszę magia. Magia, kusze, miecze. Trzy komentarze napiszę i wy musicie złapkować i które zdobędzie najwięcej łapek, wygrywa. Wygrywa kurczak. Wygrywa kurczak. I widzimy się w następnym odcinku, może tego, ale jeśli piszcie też, czy chcecie tą serię, czy nie. Widzimy się potem, pa pa. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę i widzimy się, jak już wyślecie komentarze i takie. Start.